Witam Cię. W tym miejscu chciałbym Ci powiedzieć o tym, jak pracuję. Ta zakładka powstała dlatego, że przy pierwszym kontakcie z klientem zazwyczaj nie rozmawiamy o jego problemie prawnym. Nie rozmawiamy o tym, jak i czy mogę mu pomóc. Pierwszą kwestią, którą poruszamy, jest po prostu to, w jaki sposób ja pracuję. I to jest absolutnie zrozumiałe, bo wokół pracy adwokata narosło bardzo dużo mitów. No, a świadczenie usług prawnych to jest też bardzo indywidualna sprawa, więc chciałbym, żebyś wiedział, że ja działam w ten sposób, że zaczynam od bezpłatnej konsultacji. Robię tak dlatego, że dostaję od klientów takie czasami bardzo, bardzo długie e-maile i to są pieczołowicie opisane sprawy ze wszystkimi możliwymi detalami i wtedy jestem trochę zakłopotany, bo zdaję sobie sprawę, ile w tego maila klient musiał włożyć czasu i wysiłku. Oczywiście rozumiem, że zrobił to, żeby umożliwić mi rozwiązanie jego problemu, ale mimo wszystko bardzo szanuję czas klientów, szanuję Twój czas, a wszystkie kwestie, które lądują na mojej skrzynce, mogą być omówione po prostu w pierwszych 10 minutach rozmowy telefonicznej. To jest na pewno dużo łatwiejsze niż godzina spędzona nad klawiaturą komputera. Dlatego właśnie oferuję tą bezpłatną konsultację. Poniżej znajdziesz taki przycisk z napisem umów bezpłatną konsultację. Wystarczy, że go naciśniesz, wybierzesz termin i godzinę i w uzgodnionym terminie zadzwonię na podany przez Ciebie numer i wtedy będziemy mieć okazję, żeby w czasie tej rozmowy lepiej się poznać i przede wszystkim omówić sprawy, cele i problemy prawne Twojej agencji. W czasie takiej rozmowy pierwszą kwestią, jaką badam, jest oczywiście Twój problem prawny. Pewnie będę musiał zadać Ci kilka pytań dotyczących Twojej sprawy, które być może kwestie, które nie zwróciłeś uwagi, ale które dla mnie jako prawnika mają takie kluczowe znaczenie. Również umawiając konsultację, masz możliwość przesłania mi skanów jakichś dokumentów czy umów. Będę za to bardzo wdzięczny. Nasza rozmowa będzie dużo bardziej produktywna, jeżeli będę miał okazję wcześniej popatrzeć na te dokumenty, w których zazwyczaj jest sedno problemu i jego rozwiązanie. Jeżeli uda mi się ten problem zidentyfikować, to przedstawię Ci możliwe sposoby jego rozwiązania. A jeżeli rozwiązanie problemu będzie wymagać założenia sprawy sądowej, dodatkowo spróbuję oszacować tak zwane ryzyko procesowe. To jest po prostu takie określenie szansy powodzenia sprawy i jakie są możliwe przeszkody, aby ten proces zakończył się pomyślnie dla Twojej agencji.
Jeżeli będziesz zainteresowany skorzystaniem z mojej pomocy, to po konsultacji przesyłam Ci ofertę. Moja oferta zawierać będzie wyszczególnienie usług, jakie dla Ciebie wykonam oraz moje wynagrodzenie. Jeżeli ta usługa będzie dotyczyć sprawy sądowej, to dodatkowo obliczę dla Ciebie opłaty sądowe oraz koszty, jakie będziesz musiał ponieść w przypadku jej ewentualnego przegrania. Chcę, żebyś zlecając sprawę miał przed oczami z jednej strony korzyści, jakie możesz osiągnąć, a z drugiej strony potencjalne ryzyko, jakie wiąże się z przegraniem procesu. Niestety w sądzie nie ma nic gwarantowanego. Chcę, żebyś zawsze był w pełni świadomy wszystkich skutków finansowych, jakie wiążą się z podjęciem sprawy. Na koniec wszystkie kwoty sumuję, doliczam VAT i przedstawiam Ci ostatecznie realną kwotę do zapłaty. Nie ma tu żadnych gwiazdek, ukrytych kosztów. Taką ofertę wysyłam Ci bez zobowiązań i zawsze będziesz mieć czas, żeby się nad nią zastanowić. Jeżeli akurat nie będziesz miał teraz potrzeby z niej skorzystać, no to zawsze jest szansa, że spotkamy się, usłyszymy gdzieś w przyszłości. Jeżeli skorzystasz z moich usług, to po zleceniu sprawy wysyłam Ci fakturę VAT i oczywiście przystępuję do wykonania zlecenia.